No hejka, witajcie. Dzisiaj jesteśmy z Felą u królików. Fela jest, no, prawie już przed spaniem. Ale chciałem ją wziąć w takim momencie, to sobie tak spokojnie siedzi na rękach. I Fela sobie obczaja. Takie uszole duże. I co, fajne? Fajne? A to nie jest królik akurat. Co ty tu robisz? W trawie jajka chcesz znosić? No brawo. Te kury to tak już przed nami te jajka chowają, że masakra. Akurat dobrze, że dzisiaj odcinek pod dachem, bo zaczęło trochę kropić. To akurat się dobrze złożyło. Tu jest królas? Jest, jest. Króliki to się raczej boją. Ten nie akurat. Co, Fela, ciekawe króliki? Czy tak średnio mówisz? Może tu, bo tu jest inna kratka. No, widziałeś go? Hycnął. I co, Fela, o tym sądzisz? Takie uszole, nie? No, trochę mają inne uszy jednak od ciebie. Takie, ty masz jednak oklapnięte. Co, Fela? Boisz się? Fela się chyba trochę boi, tak? Nie, nie, nie. Wszystko jest z Felą dobrze. Co tam, królasy, powiecie? Jakie macie fajne nosy.
No, Fela, będziesz musiała się przyzwyczaić, no. Jak już tu będziesz sobie przychodzić na własnych nogach, no to co wtedy? Zobaczymy, jak ją postawię. Tu jest akurat czysto. Czy jak ma wybór, czy chce podejść do nich, czy nie. Damy jej chwilę, żeby tak sobie poobczajała na własną, że tak powiem, no nie rękę, łapę. I co tam, Felka, powiesz? Ciekawe to są takie te króliki, czy tak? Czy tak niezbyt? Nie no, widać, że jakieś tam zainteresowanie jest, tak? Ale cegły to nie jest. Cegła jest raczej niejadalna. Nie, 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 tam nie idź, bo tam brudno. No i co, Fela, sądzisz o tym temacie całym? Widzę, że ciebie bardziej cegła interesuje od królików, tak? Albo słomka. No wiadomo, dla niej to jest wszystko teraz ciekawe. Każda rzecz. Jakby akurat miała więcej siły, to by ciężko ją tu było trzymać w jednym miejscu, bo ona by zaraz, zaraz chciała wszędzie tutaj polecieć. A tutaj trzeba uważać z nią, no bo ona się może ubrudzić bardzo szybko i bardzo mocno. No wiadomo, nie? Tutaj i króliki, i kury chodzą. Co tam, królasy? Zaraz będziecie jedzenie akurat dostawać, nie? <laughs> Fajne w tym roku są kolory tych łaciaków. Nie, Fela, Fela! Nie idź, nie idź, tutaj nie idź. Ej, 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 ej. Fela!
Co ty tam porwałaś? Już masz dzioba brudnego. Dobra, to myślę, że jak na takie pierwsze spotkanie z kulasami, może następnym razem jak przyjdziemy, to jak będzie Fela w tej fazie takiej hiper, hiper, super aktywnej. Zobaczymy, co wtedy się będzie działo. O, dobra. To co? Dzięki za oglądanie. Tak, Fela? I my się zawijamy, także trzymajcie się.